No, dzień dobry, dzień dobry, moje kochane lwy. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od 18 do 24 sierpnia 2025 roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie to, co dla Was, resztę zostawcie. No i pamiętajcie, żeby sprawdzić swój ascendent, księżyc czy znak wenusowy. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, z którymi warto się zapoznać, szczególnie gdy jesteście tutaj pierwszy raz. Jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego, tam również znajdziecie wszystkie niezbędne informacje. No i drogie lwy, pamiętajcie o łapeczkach w górę, pamiętajcie o komentarzach, subskrypcje, udostępnienia są również bardzo, ale to bardzo mile widziane, więc z góry Wam dziękuję za Wasze wsparcie, dziękuję, że jesteście. No i korzystając z okazji 100 lat, 100 lat, wszystkiego najlepszego dla wszystkich lwów, które obchodzą urodzinki w przyszłym tygodniu. Kochani, spełnienie marzeń, niech Wam się darzy, wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze Wam życzę. Dobra, lwy, lecimy. Co się będzie działo wewnątrz Was w nadchodzącym tygodniu? A co może przyjść niespodziewanego z zewnątrz? Co w miłości u osób, które są w związkach, w relacjach, a co u singli? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada bądź przekaz dodatkowy. Ok, i zobaczmy sobie przekaz z anielskiej wyroczni Złotego Czasu dla Was na przyszły tydzień. Świetliste powołanie. Postaw się w najpiękniejszym świetle. Super. Talia dopowiadająca jest i lecimy. Co się będzie działo wewnątrz Was? Arcykapłanka, ale fajnie. Kochani, arcykapłanka mówi o pięknym połączeniu ze swoją duszą, ze swoimi przewodnikami, ze swoim wyższym ja. Także jest to tydzień, w którym Wasza intuicja będzie działać na najwyższych obrotach, będzie Wam podpowiadać co i jak, będzie Wam wskazywać kierunek, więc warto jej posłuchać. Dobry czas właśnie na medytację, na kontemplację, na wyciszenie się, kontakt z naturą, ale też wszelkiego rodzaju kursy, warsztaty rozwijające intuicję, bądź ogólnie te warsztaty duchowe, bo to będzie naprawdę na wysokich obrotach. Kochani, dla wielu z Was jest to czas wyciszenia się, połączenia ze sobą. Mogą się dziać jakieś takie metafizyczne rzeczy wokół Was, mogą się przebudzić jakieś zdolności intuicyjne, no więc będzie się działo. Oczywiście arcykapłanka też jest kartą tajemnic. Starajcie się więcej słuchać w tym tygodniu niż mówić, bo możecie wyłapać pewne rzeczy, które będą nieosiągalne dla innych. Zobaczmy tą kapłankę. Ósemka pentakli, dwójka pentakli, I księżyc. Wiecie co, kochani, ja widzę, że część z Was będzie miała zagwozdkę a propos jakiegoś rozwoju, edukacji, naprawy czegoś, bądź ogólnie swojej drogi. Mam wrażenie, kochani, że część z Was stoi przed jakąś ważną inwestycją albo ważną decyzją odnośnie właśnie swojej niezależności, swoich aspektów zawodowych, którą ścieżką powinniście kroczyć i tak dalej. Część z Was faktycznie myśli o pracy jako w tej aspekcie duchowości, warsztaty, kursy, tarot, nie wiem, praca z podświadomością, ustawienie hellingerowskie czy cokolwiek innego. Coś Was ciągnie do takich rzeczy, ale zastanawiacie się na przykład, czy to jest Wasza droga. Jeżeli się nad tym zastanawiacie, kochani, tutaj mam odpowiedź, że tak, to jest Wasza droga, tylko tutaj jakieś lęki mogą działać właśnie z poziomu podświadomości. Dla części z Was, kochani, też widzę, że zastanawiacie się, czy iść na jakieś kursy, warsztaty, studia, czy coś w tym stylu, czy to jest odpowiedni dla Was kierunek. W tym tygodniu warto się wsłuchać właśnie w siebie, bo tam intuicja będzie Wam podpowiadać, w którą stronę pójść, co zrobić w danej sytuacji. Warto też, bym powiedziała, poświęcić więcej uwagi sobie, spędzić więcej czasu może w samotności, w takiej potrzebie uhonorowania właśnie swojej przestrzeni. Szczególnie właśnie jeśli na jakimś poziomie czujecie niepokój, jakieś lęki, jakieś obawy, no to właśnie w tej samotności znajdziecie ukojenie. Dobry czas właśnie na medytację, wszelkiego rodzaju właśnie techniki, które pozwolą Wam się wyciszyć, żeby właśnie, mówię, znaleźć te rozwiązanie przede wszystkim i podjąć właśnie odpowiednie decyzje. Okej, co z zewnątrz? <laughs> Pustelnik, ale jaja. No, arcykapłanka i pustelnik, bardzo fajne połączenie. Kochani, no możecie trafić właśnie tutaj na jakiegoś mentora, przewodnika duchowego, terapeutę, coacha, kogoś, kto może Was poprowadzić tutaj odpowiednią drogą, kogoś, kto może wskazać pewne rzeczy, kogoś, kto może pomóc przepracować pewne lęki, pewne obawy, pewne trudności w połączeniu się ze swoją wyższą jaźnią i w ten sposób, kochani, otworzą się dla Was właśnie nowe wrota. No ale też pustelnik to właśnie to wszelkiego rodzaju kursy, warsztaty, ale też wyjście do natury, więc może pojawić się szansa na jakiś wyjazd, na jakąś agroturystykę albo gdzieś w jakąś dzicz, żebyście mogli spędzić trochę czasu właśnie w samotności, w połączeniu z naturą, aby skontaktować się właśnie ze swoim wyższym ja. Tutaj też bym powiedziała z tym pustelnikiem, że wasze powołanie was woła i tak patrzę na tą kartę świetliste powołanie. Czy przypadkiem właśnie wasza dusza was nie woła w jakimś konkretnym kierunku, a wy właśnie się lękacie, czy to jest odpowiedni kierunek dla was? Zobaczmy tego pustelnika. Siła.
Siódemka kielichów. Trójka pentakli. Dziewiątka pentakli, <laughs> eremita i dziesiątka kielichów. No właśnie, to jest to. Wiecie co, kochani, no pokazuje mi się jakaś bardzo silna osoba, energetycznie silna osoba, wiecie? I to jest osoba, z którą możecie podjąć jakąś współpracę w tym tygodniu. Bez względu na to, czy to będzie coach, terapeuta, jakiś przewodnik duchowy, czy po prostu przyjaciel, czy członek rodziny. Ta osoba pomoże Wam rozwiać wszelkie wątpliwości i umocnić swoją siłę, tak jakby postawić Was w zupełnie innym świetle, uzmysłowić Wam Wasz potencjał, Wasze nieograniczone możliwości. I myślę, że ta osoba pomoże Wam po prostu podjąć jakąś ważną decyzję w Waszym życiu. Odnośnie kariery, odnośnie finansów, odnośnie, nie wiem, związków. No, tak jakby ta osoba była częścią Waszej duchowej rodziny albo na pewno częścią Waszej ścieżki rozwoju duchowego, ścieżki Waszego życia, tak? I ta osoba tak jakby pomoże Wam wyjść poza pewną strefę komfortu. No, ciekawe. No, może stać się takim nowym przyjacielem, kimś bardzo ważnym dla Was. Super. Dobra, co w związkach? Zobaczmy. A w związkach mamy siódemkę kielichów. Okej, no część z Was może zastanawiać się właśnie tutaj nad jakąś relacją. Czy jesteście w niej szczęśliwi, czy też nie. Z siódemką kielichów może to być taka sinusoida emocjonalna. Raz jest dobrze, raz nie. Kiedy jest dobrze, to jest fantastyczne, kiedy jest źle, to jest faktycznie źle. Dla części z Was, kochani, siódemka kielichów może mówić właśnie, że ktoś tutaj manipuluje Waszymi emocjami, więc warto zwrócić na to uwagę, jak to wygląda w tym Waszym partnerstwie, czy wszystko jest w porządku, czy to Wy nie manipulujecie jakimiś emocjami, czy to ktoś nie manipuluje Waszymi emocjami, bo siódemka kielichów zdecydowanie o tym mówi. Ale też mi się pokazuje, że właśnie z siódemką kielichów mogą być tutaj jakieś ważne decyzje do podjęcia. Może być wiele opcji wyboru i będziecie się zastanawiać, która z tych opcji będzie najlepsza. Zobaczmy tą siódemkę kielichów. Siódemka kielichów też jest taką kartą fantazjowania, marzenia o niebieskich migdałach, ale nie robienia nic w tym kierunku. Także może Was w tym tygodniu po prostu ta wyobraźnia trochę ponosić. No właśnie, ale co robicie, żeby właśnie te pewne wyobrażenia się spełniły? Sprawiedliwość. Świat. I dwójka buław. Ok, cesarzowa, dziewiątka kielichów, umiarkowanie. Ok. No część z Was będzie zdecydowanie się tutaj zastanawiać, czy wyjść z jakiegoś związku, czy też nie. Możecie mieć takie poczucie właśnie, że brakuje tutaj jakiejś równowagi. Możecie czuć właśnie, że Wasze potrzeby gdzieś tam są ignorowane właśnie w jakiś sposób. I może być większa potrzeba, że tak powiem, wolności właśnie w tym związku. Także część z Was może zdecydować się tutaj właśnie na zakończenie jakiejś relacji, albo marzycie o tym zakończeniu, ale boicie się na przykład podjąć tą decyzję. Także warto tutaj, że tak powiem, spędzić więcej czasu w samotności, żeby ostatecznie sobie to wszystko przemyśleć, żeby podjąć jak najlepszą decyzję dla siebie. Dla wielu z Was, kochani, jest to czas podjęcia decyzji wewnątrz relacji, a propos właśnie podpisania jakiejś umowy, finalizacji czegoś, może właśnie coś związanego z obfitością, tego typu rzeczami, to tutaj też starajcie się zachować spokój, zanim ostatecznie coś podpiszecie, ale wygląda na to, że macie szansę podpisać bardzo ważne umowy, szczególnie jeśli chodzi o dom, mieszkanie, być może właśnie małżeństwo, samą finalizację małżeństwa, może dopadną Wam może dopadną Was jakieś wątpliwości przed samym ślubem, kochani. To nie martwcie się, czasami no tak bywa, także że tutaj warto się wyciszyć, przeanalizować sobie wszystko i zapytać się, dlaczego właśnie wychodzę za tą osobę, dlaczego go, ją kocham. Czy to jest na pewno ta osoba. Macie jeszcze czas jak coś, żeby się rozmyślić, ale myślę, że kochani, to jest kwestia po prostu przyjrzenia się temu głębiej i rozwiania jakichś swoich lęków, jakichś swoich obaw, które ewidentnie tutaj występują. Dla części z Was, moi drodzy, widzę, że jeżeli szczególnie spodziewacie się dzidziusia w partnerstwie, coś może być troszeczkę przed terminem. Tak jakby pokazuje mi się, że mogą się pojawić jakieś takie dziwne odczucia, może szybciej wody odejdą, może coś takiego się wydarzy i może w tym tygodniu nastąpić właśnie finalizacja, że tak powiem, ciąży i narodziny dzidziusia. Tu się nie martwcie, wszystko będzie dobrze ewidentnie, ale tak jakby widzę, że coś może Was tutaj niepokoić, także warto skonsultować się wtedy z lekarzem, pojechać, nie wiem, czy do szpitala, czy skonsultować się ze swoim lekarzem prowadzącym, czy coś, bo mam wrażenie, że dziecko może troszeczkę wcześniej wyjść na świat. Szczególnie mówię, jeżeli to jest no, końcówka już ciąży, tak, ale może troszkę przed terminem się urodzić. Takie coś mi tutaj przyszło do głowy. Część z Was, kochani, może planować jeszcze jakieś ostatnie wakacje, szczególnie zagraniczne. Może być kilka ciekawych ofert na horyzoncie i będziecie się zastanawiali po prostu, którą z tych ofert wybrać, z której skorzystać. Wybierzecie najlepszą dla siebie, tylko właśnie tutaj podejdźcie rozsądnie, na spokojnie, przeanalizujcie wszystko, popytajcie, poczytajcie komentarze, opinie i tak dalej, żeby wybrać najlepszą opcję dla siebie. Single. A single mają dziewiątkę pentakli, będą szczęśliwymi singlami w tym tygodniu. Wygląda na to, kochani, że będziecie dbać o własną niezależność, własny komfort, będziecie inwestować w siebie i będzie Wam bardzo dobrze właśnie w tej sytuacji. Zadbacie o siebie, zadbacie o swoje potrzeby i to będzie najważniejsze. Oczywiście z dziewiątką pentakli może pojawić się drugi niezależny singiel, który gdzieś tam będzie się kręcił koło Was. No, zobaczmy, co ta dziewiątka pentakli tutaj niesie ze sobą. Szóstka mieczy, król kielichów i as pentakli. Ósemka buław, piątka mieczy i as mieczy. No więc tak, kochani, część z Was faktycznie tutaj inwestuje w siebie. Możecie pojechać w jakąś podróż albo zrobić coś, o czym długo myśleliście. I to będzie czas Waszego wzrostu emocjonalnego, duchowego i faktycznie czas ważnych jakichś takich decyzji. I na tym będziecie skupieni w tym tygodniu. No ale potencjalnie też mi się pokazuje tutaj jakiś nowy początek z jakimś królem kielichów, więc to może być ktoś z trygonu wody.
Z kim będzie jakiś ciekawy kontakt, możecie poznać się właśnie podczas jakiejś podróży, wyjazdu. Może ta osoba Wam pomoże właśnie w jakiejś sytuacji rozwiązać coś i tak dalej i w ten sposób się nawiąże właśnie jakaś ciekawa relacja. Nie widzę tutaj jakichś fajerwerków, ale na pewno szansę właśnie na jakąś ciekawą współpracę, nową przyjaźń, a co z tego będzie? Kto wie, kto wie, zobaczymy. Arcykapłan, siła, trójka mieczy. Pustelnik. O, to jest ta energia tutaj. Więc warto nie angażować się zbyt szybko w tą relację, jeśli coś, ale mimo wszystko mam wrażenie pozostać na nią otwartym, bo ta relacja może nieść ze sobą jakieś ważne lekcje, ważne przesłania dla Was, moje drogie single. No, ciekawe. Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. O, i tu mamy Asa Pentakli, czyli rozpoczęcie czegoś nowego, nowe inwestycje, właśnie jakieś ciekawe projekty. Może się dziecko narodzić w rodzinie, może być dojść do jakiegoś ważnego zakupu czegoś właśnie w rodzinie, wśród przyjaciół. Zobaczmy tego Asa Pentakli. Kochankowie. Szóstka buław i cesarz. Piątka pentakli, czwórka pentakli i król mieczy. Kochani, jeżeli potrzebujecie jakichś pieniędzy, tak mi przyszło do głowy, są jakieś braki finansowe i potrzebujecie jakichś pieniędzy na coś, nie bójcie się prosić bliskich o pomoc. Wyjdźcie poza pewną strefę komfortu, poproście tatę albo jakiegoś ważnego mężczyznę w waszym życiu, jakiegoś być może biznesmena, albo wiecie, że ktoś ma na przykład jakąś kasę, to poproście tą osobę, bo wygląda na to, że możecie się spotkać z zgodą i faktycznie z pożyczką. Co Was szokuje, widzę, bo możecie w ogóle mieć tutaj wątpliwości, że ta osoba w ogóle może Wam pożyczyć jakieś pieniądze, czy dać jakieś pieniądze, a tymczasem tak właśnie będzie. Kochani, tutaj też mi się pokazuje, że ogólnie warto prosić o pomoc inne osoby. Ktoś też Was może poprosić o pomoc w tym tygodniu odnośnie jakiejś sytuacji, poprawy, wsparcia w jakiejś sytuacji i warto z tego zdecydowanie skorzystać. Wiecie co, tu też mi się pokazało coś takiego, że faktycznie może się rozpocząć właśnie jakaś nowa znajomość dla Was. Znajomość właśnie z jakąś osobą, która może Wam pomóc wybrnąć z jakiejś sytuacji, pomoże Wam spojrzeć na pewne rzeczy z innej perspektywy, może pomóc Wam uwierzyć bardziej w siebie i swoje możliwości i stanie się naprawdę bardzo ważnym elementem dla Waszego życia. Także bądźcie otwarci w tym tygodniu na te nowe znajomości, bo one mogą być naprawdę bardzo ważne.
Dobra, praca i finanse, co tutaj? Ach, tu mamy gwiazdę. Łohohoho, kochani, gwiazda, przepięknie, spełnienie marzeń, uzdrowienie, nadzieja, odzyskanie nadziei w jakimś aspekcie. Cudowna energia Wam przyświeca. Gwiazdy będą Was wspierać w tym tygodniu zdecydowanie. Marzycie o awansie? Wszystko jest możliwe. Marzycie o sławie? Wszystko jest możliwe. Marzycie o superpracy? Wszystko jest możliwe. Marzycie o wygraniu w lotka? Wszystko jest możliwe. Gwiazda zawsze mówi, że wszystko jest możliwe, także nie ma rzeczy niemożliwych dla Was w tym tygodniu. Jeżeli pragniecie spełnić jakieś swoje marzenia, sięgnąć gwiazd, kochani, to ta brama jest dla Was otwarta. Zdecydowanie w tym tygodniu. Zobaczmy tą gwiazdę. As mieczy. Siódemka pentakli. I koło fortuny. Wszechświat Wam sprzyja. Mag, dokładnie. <laughs> Tylko właśnie, nie sabotujcie siebie, nie sabotujcie swoich działań. Oczywiście, że tak. Powiem Wam tak, kochani, macie jakiś pomysł, macie jakąś ideę, chcecie właśnie w jakimś kierunku pójść, ale boicie się, czas się na to otworzyć. Czas zrobić jakieś kroki. Pierwszy, to nie musi być od razu, nie musicie, wiecie, od razu zbudować nie wiadomo jakiejś sławy, majątków i tak dalej, i tak dalej. Nie od razu musicie wybudować dom, nie od razu musicie zwiedzić cały świat. Ale ułóżcie sobie plan, strategię i działajcie według tego planu. Nie unikajcie tego, nie bójcie się, nie sabotujcie swoich działań, bo do odważnych świat należy i z tak potężnymi arkanami, jak tutaj Gwiazda, Koło Fortuny i Mag, naprawdę wszystko leży w Waszych rękach. Wszystko jest na wyciągnięcie ręki i wszystko jest możliwe w tym tygodniu. No. Powiedziałabym tak, warto działać sprytnie, bo ta siódemka mieczy nie zawsze jest kartą oszusta, łobuza i tak dalej, ale warto działać sprytnie. Patrząc na to, że macie arcykapłankę w energii głównej, więc warto też działać być może w sekrecie, w tajemnicy, więc jeżeli chcecie coś rozkręcić swojego, chcecie rozpocząć coś swojego, zachowajcie to na razie w tajemnicy, póki gdzieś tam nie będziecie pewni swego, albo póki bardziej czegoś tam nie rozkręcicie, żeby tutaj, wiecie, pilnować właśnie tej swojej energii i tej przestrzeni, że tak powiem. Ale tak, tutaj macie jedno wielkie tak, tak jakby cokolwiek idzie w waszą stronę i są ostateczne. Cokolwiek idzie w waszą stronę, cokolwiek się rodzi wewnątrz was, tu macie jedno wielkie tak. To jest wasza droga, to jest odpowiedni czas, miejsce, czas na manifestację marzeń, czas na spełnienie, czas na realizację. Wyjdź ze swojego cienia, zakończ właśnie jakieś trudności i miej w sobie odwagę, drogi lwie, na zakończenie swojego sezonu, że tak powiem, weź sprawy w swoje ręce, wyjdź poza strefę komfortu i działaj. Rada! Król Pentakli. Zajmij się swoimi finansami, zajmij się swoim poczuciem bezpieczeństwa, zacznij się zdrowo odżywiać, zadbaj właśnie o rodzinę, o bliskich, inwestuj w siebie. Pomyśl o takich planach długoterminowych, zabezpieczeniu siebie na przyszłość. <clears throat> To może być świetny czas, żeby to zrobić. Zobaczmy. Król Pentakli.
Król Pentakli, bo król Pentakli. I dziesiątka buław. <clears throat> I szóstka pentakli. Co musisz zakończyć w swoim życiu, żeby wnieść w to życie więcej równowagi? Jakie rzeczy Ci nie sprzyjają? Jakie Ci nie służą? Co dźwigasz na swoich barkach, co powoduje jakiś brak stabilizacji? Czas, żeby to zakończyć i otworzyć się na nowe możliwości. To jest czas Twojej transformacji, wyjścia poza pewne konflikty, poza pewne ograniczenia, poza pewne blokady i naprawdę sięgnięcia po swoje i żyj długo i szczęśliwie. Dobra, lwy, na koniec pytania i odpowiedzi. Jeżeli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie 1, 2 lub 3, a ja już losuję Wam odpowiedzi na te pytania. 1, 2, no i 3. Dobra, odsłaniamy. Odpowiedź numer 1. Jeśli uwierzysz. Odpowiedź numer 2. Sukces. I 3. W przeciągu kilku miesięcy. Dobra, kochani, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego, udanego tygodnia. No i oczywiście widzimy się za niedługo. <laughs> Buziaki, pa pa!